i odkrywamy siebie. Prawdziwy rozwój osobisty nie polega na tym, aby wszystko było łatwe. Polega na rozumieniu, na umiejętności dostrzegania, że każde z tych haseł to symbol, zaproszenie, metafora, a nie instrukcja obsługi świata. Wszystko jest możliwe nie znaczy, że możesz zrobić wszystko. To znaczy, że możesz przekroczyć to, co dziś wydaje ci się niemożliwe. Że granice, które widzisz, często są wewnętrzne, a nie zewnętrzne. Twoje myśli tworzą twoją rzeczywistość. To nie znaczy, że jak pomyślisz o samochodzie, to nagle go dostaniesz. To znaczy, że twoje postrzeganie świata wpływa na decyzje, które podejmujesz, a te decyzje tworzą twoje doświadczenie rzeczywistości i bezpośrednio na nie wpływają. Bieda to stan umysłu. To nie znaczy, że materialny brak nie istnieje. To znaczy, że możesz mieć mało.